Siema. Tak na wstępie chcę tylko powiedzieć, że macie drugą perspektywę tego U H C u nogi na kanale, także serdecznie każdego tam zapraszam. E, Długo wyczekiwany soundpack jest już dostępny do pobrania w opisie. E, No i tyle ode mnie, miłego oglądania i oczywiście wesołych i przede wszystkim spokojnych świąt.
A w, w owce bić? To chyba na ten nic.
No jak masz białe, to tak. To tak, to wełna potrzebna biała. Osiem wełny.
No i tak są cztery tylko. To łóżko zrobimy.
No to i tak, co... <laughs> Jak tam, ile opsika?
Mhm, dalej dwa. Beka, bo drapnąłem to kurwa w dwie minuty, a teraz nic nie zrobi.
I... Dobra, ja idę po tą lawę może, żeby już nie czekać, żeby sobie to zrobić wszystko i wyjść, co? Czy nie?
No idź. Trzeci.
No to... Cofam.
Czekaj osiem minut jeszcze. O, obsydian piąty.
Ej, kurwa.
Ej, ktoś się wkopuje. Leży?
Perły.
Wyperłował, wyperłował, ale dostał w chuj strefę. Ten się wykopał?
Ta, dirtem się podkopuje jebany. Dwa pełny zostało.
Kurwa, dobra, ale tamten miał... Jeszcze jeden tu jest jakiś.
To jest dwóch.
Dobra, dawaj. Chłop ma osiem, osiem ma, osiem ma.
Wpadł do
Padł
Ty, debil.
wody.
do wody. Dostał jeszcze, o kurwa.
Dostał z knokiem ode mnie.
No idę.
Tego żelaka zamyka. Ej, biją się, pizgałem ten, w chuj.
Biegniemy.
Weźcie go skróćcie, kurwa, pięć ma, pięć ma, pięć ma, proszę.
Skracam, skracam. Dobra, no musi teraz paść. Nice.
Leży.
Nice.
Pięknie. Taki secior.
Knokuję.
Dawaj, dawaj. No to są fajne sety.
Ja im na plecy biłem jak coś, ja im na plecy biłem jak coś.
Fajne sety. Kąt.
No. Aha, no.
O, jest, to nie za kurwa plecy.
No dobra, dawaj, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ten już leży.
jedenaście ma.
Sześć, pięć, dwa.
trzy.
Na hita.
Leży.
Dobra, zajebiście.
Ja pierdolę X D.
Ty, co on robi?
Ej, plecy, plecy, żelak.
Dobra, dojedźmy go. O kurwa mać. Poczy, po, poczułem, poczułem to.
Knockback.
O, sorry.
Dobra, tu woda, woda.
No i tak ten, nie, nie musimy tego diaksowego napierdalać, bo
Dwa ma, dwa ma, dwa ma, dwa ma. Leży.
zjadam głowę. Albo...
Czekaj, mama dzwoni.
Dobra, dobra, git.
Kurwa, dzwonią.
Halo.
Ale kolega nas zamocił lekko.
No co?
czternaście. Ten?
Ale chłop
Plecy
sześć ma, sześć
strefę dostał.
podpalone.
ma, sześć ma, sześć ma, sześć ma.
Obydwaj mają sześć, ale strefę dostał jak chuj.
Mamy plecy jakiegoś ten, żelaka.
Dobra, musimy jednego zabić, bo to będzie taki sojusz na nas, że to jest...
Weźmy tego czarnego.
No, ale ten ma dobrego seta w sumie dla nas.
No, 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 no.
Ja biegnę od lewej bardziej.
Leży.
Aha, bo on zakręcił tu.
Nice.
E, plecy macie, plecy, plecy, plecy. W sensie bok.
Full diaksowy nas.
Ej, stójmy, stój.
Ej, pomocy, pomocy! Pomocy!
Jestem, jestem, jestem.
Tego bez klaty?
Ej, dawaj, dojeżdżaj go, dojeżdżaj go. On jest... On jest lost, lost jest.
Tak, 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 tak. Leży, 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 leży.
Leży, nice.
Mam go.
Nice, nice.
Osiem gapów. Postaw piec ktoś szybko. Piec i węgiel do niego albo coś.
Sorry, nie noszę węgla ze sobą. Tu, tu leży węgiel.
Zbugowało mnie w borderze. Ej, padłem, no nie wiem, to jest kurwa dramat jakiś.
Ja pierdolę. Dobra, on pada.
Zbugowało mnie w borderze, nie mogłem się ruszyć.
I ten border...
Pozione.
Wiem refa.
Zostałeś? Nie.
Nie. Rozbiję ten border.
Dobra, dawaj go.
Co ty masz za poty, Kasti?
Chłop jakiegoś dropnął speeda, wiesz?
Oni, no kurwa, oni będą się musieli... Czekaj, co to jest? To team. Punk. Dobra, dwóch.
Tu dwóch żelaków jest w ogóle na prawo.
Dojeżdżamy ich?
No, fajnie by było coś zebrać, jakiegoś heala.
Ja pierdolę, no.
Plecy, plecy!
Jebał się do cave'a.
Plecy. Chłop dostaje strefę jak...
Ej, nie mogę budować tu.
Ej, chłop pada! Leży!
Nice.
Dawaj go. Zabijesz? Zabijesz, zajebiście.
Dobra, zdech.
Wy, uważaj, uważaj.
Osiem refów mam.
Dobra, uważaj. Daj mi coś, daj mi coś.
Chodź do mnie, chodź do mnie. X D, chłop tyle. Ej, dawaj, dojazd, dojazd.
A nie ma... Nie...
Tutaj i ostatni typ, ostatnie typy są.
Idę, idę. Dobra.
Udajesz, że o tym nie wiesz. Moje serce to zło, twoje serce problemy. Czekam tylko na sąd, kiedy razem w końcu zginiemy.